Antybiotyki. Czy da się bez nich produkować? Dzisiaj porozmawiamy o dosyć delikatnym zagadnieniu, czyli stosowania antybiotyków przy produkcji trzody chlewnej. Presja konsumentów w Unii Europejskiej doprowadziła do tego, że w wielu krajach poczyniono znaczące kroki w kierunku redukcji zużycia antybiotyków. Przebiega to oczywiście z różnym skutkiem, jednak udało się obniżyć stosowanie antybiotyków do celów weterynaryjnych o ponad czterdzieści siedem procent w Unii Europejskiej w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Do tej pory przodowały w tym Niderlandy, którym jako pierwszym udało się zmniejszyć sprzedaż leków przeciwdrobnoustrojowych stosowanych u zwierząt gospodarskich aż o sześćdziesiąt procent. Ostatnio y, mocno ograniczyła stosowanie antybiotyków Belgia, która odnotowała spadek o osiemdziesiąt cztery procent w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w porównaniu z rokiem dwa tysiące jedenastym, przekraczając tym samym zakładany cel, jakim jest redukcja o siedemdziesiąt pięć procent do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Odpowiedzmy sobie na kilka pytań. Czy mięso jest wolne od antybiotyków? Tak. Dbają o to odpowiednie służby. Czy da się ograniczyć ich stosowanie? Tak. Kiedy najczęściej wchodzi się z antybiotykami, czyli newralgiczne punkty w hodowli? O tym właśnie teraz opowiem. Podpowiem, co robić, aby po antybiotyki sięgać tylko w ostateczności. Od czasu, kiedy w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Aleksander Fleming odkrył pierwszy antybiotyk, czyli penicylinę, świat nie wyobraża sobie funkcjonowania bez nich. Spożycie tak zwanych środków przeciwdrobnoustrojowych rośnie niczym śnieżna kula. Idąc do lekarza, sami oczekujemy przepisania jakiegoś antybiotyku. Jak nie pomoże ten, to poprosimy o zmianę na kolejny. Niestety, bakterie też chcą żyć i szybko się uczą, jak przetrwać w obecności antybiotyków. Pojęcie lekooporności pewnie jest znane. W H O ogłosiła, że oporność na środki przeciwdrobnoustrojowe jest jednym z najważniejszych zagrożeń, przed którymi stoi ludzkość. Według szacunków Światowej Organizacji Zdrowia do dwa tysiące pięćdziesiątego roku roczna liczba zgonów z powodu zakażeń wywołanych lekoopornymi drobnoustrojami wzrośnie z siedmiuset tysięcy do dziesięciu milionów. Po prawie stu latach korzystania z antybiotyków ludzkość musi się uczyć, w jaki sposób mądrze korzystać z, z ich dobrodziejstwa. W produkcji świń oczywiście też stosuje się antybiotyki. Jeśli zwierzęta chorują, to naszym obowiązkiem jest dbanie o ich zdrowie. Jeśli wymaga tego sytuacja, to należy zastosować odpowiednią terapię.
Dobrze, jeśli poprzedzona jest antybiogramem. Nieprzemyślane stosowanie antybiotyków przynosi więcej szkód niż pożytku, ponieważ niszczy naturalną mikroflorę w jelitach, no i obniża zdolność organizmu do regeneracji, a zwłaszcza u młodych zwierząt. O karencji na leki w dzisiejszych czasach nie, nie trzeba nikomu przypominać. Jesteśmy nie tylko producentami mięsa, ale też niestety czasami pacjentami. Mamy swoje rodziny, dlatego o obecności antybiotyków w mięsie można być spokojnym. Do tego dochodzą jeszcze testy w zakładach mięsnych właśnie na obecność antybiotyków. Są jednak etapy i momenty w produkcji świń, gdzie bez osłony antybiotykowej nie jest łatwo. Kłania się właśnie cały tutaj dobrostan związany ze zwierzętami. Te momenty stosowania antybiotyków podzieliłem na związane z cyklem produkcyjnym i tutaj mówimy, jeśli chodzi o prosięta, to jest czas od dwóch do trzech tygodni po odsadzeniu. W tuczarni, w tuczach otwartych, pierwszy ten tydzień po zasiedleniu, z kolei dla loch to jest pierwsze dni po wyproszeniu. Natomiast te czynniki związane ze środowiskiem to są wszelkiego rodzaju błędy żywieniowe, czyli źle zbilansowana pasza, słabej jakości surowce, niska strawność, smakowitość, zanieczyszczenia mykotoksynami, wilgotność, temperatura, czyli słaba wentylacja, przegęszczenie, upały, uszkodzenia mechaniczne, otarcia, zranienia yy, wynikające właśnie z popsutych kojców. Co wobec tego robić, aby nie było potrzeby sięgania po antybiotyki? Przy odchowie prosiąt moment odsadzenia jest dla prosiąt dużym stresem. Dlatego w pierwszych dniach po odsadzeniu temperatura w kojcu powinna być zbliżona do temperatury w dniu wyproszenia. Swobodny dostęp do paszy. Prosięta są nauczone, że cały miot jest w tym samym czasie karmiony. Dlatego na kilka dni warto dołożyć dodatkowe koryto. Nie wolno oszczędzać w tym okresie na paszy. Kluczowe jest, aby użyte surowce cechowały się bardzo wysoką strawnością. Na rynku dostępne są bardzo dobre prestartery, gdzie już nie trzeba y, dodawać jakichś dodatkowych zabezpieczeń. Zasiedlenie tuczarni, czyli zakup zwierząt ze sprawdzonego źródła. Stosuj zasadę całe pomieszczenie pełne, całe pomieszczenie puste. Przed kolejnym zasiedleniem robimy mycie, naprawy, suszymy kojec i dopiero dezynfekcja.
Pamiętaj o nagrzaniu pomieszczenia przed zasiedleniem. Często popełniany błąd to wprowadzenie warchlaków na mokry i zimny budynek. Może to skutkować tym, że za kilka dni będziemy musieli stosować leczenie. Teraz okres okołowyproszeniowy dla loch. Wprowadzenie na porodówkę zatłuczonych loch to recepta na problemy typu M M A, czyli żywienie w okresie okołowyproszeniowym, czyli pięć dni przed i trzy dni po wyproszeniu są tutaj według mnie kluczowe. Zwiększamy udział włókna w dawce, mamy wtedy mniej problemów z zaparciami. W dniu przewidywanego porodu zmniejsz porcję paszy o połowę. Po wyproszeniu stopniowo rozkarmiaj. Przez pierwsze dni warto dodatkowo dolewać wodę do koryta. Locha musi się nawodnić, a czasem po prostu nie ma sił, aby długo stać przy smoczku. Postępowanie z prosiętami w pierwszych godzinach po wyproszeniu. W skrócie, najważniejsze to dostęp do siary i utrzymywanie optymalnej temperatury w kojcu. Jeśli temperatura ciała na dwie godziny po wyproszeniu będzie poniżej trzydziestu sześciu stopni, to możemy zapomnieć o zdrowym prosiaku. Dlatego dobrze jest zastosować na czas porodu na przykład matę grzewcze za lochą. Na to, czy będziemy zmuszeni stosować chemioterapię, decydują też czynniki środowiskowe, czyli wszystko, co związane jest z dobrostanem. Pasza dobrze zbilansowana, bezpieczna pod kątem surowcowym, zabezpieczona przed mykotoksynami, to jest klucz do sukcesu. Bez sprawnej wentylacji nie uchronimy się od problemów z układem oddechowym. Wtedy żadne antybiotyki nie rozwiążą tematu. Przegęszczenie to też czynnik, który może skutkować niepotrzebnymi leczeniami. Upał. W tym czasie układ jelit zwierząt staje się mniej szczelny, ryzyko chorób wzrasta. Zamontowanie systemów schładzania może okazać się tańszym rozwiązaniem. Chcąc ograniczyć ilość stosowanych antybiotyków, warto pamiętać też o dostępnych szczepionkach. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Najlepiej zilustruje to przypowieść o chińskim cesarzu, który zmieniał nadwornego lekarza wtedy, kiedy zaczynał chorować. Co pewien czas musimy wprowadzić nowe zwierzęta do stada. Osobne pomieszczenie na kwarantannę i później stopniowa aklimatyzacja, czyli wyrównywanie poziomów immunologicznych, to konieczne elementy w kontekście zdrowia stada. Dobrym rozwiązaniem, które ograniczy występowanie biegunek na porodówkach, a tym samym stosowanie antybiotyków, jest tak zwany feedback, czyli popularna metoda stosowana w wielu fermach, polegająca na wykorzystaniu naturalnych metod, czyli namnażaniu na przykład na mleku, namnażaniu bakterii wywołujących u prosiąt na przykład biegunkę, a otrzymywanych z ich odchodów i podawaniu ciężarnym lożkom w szóstym i trzecim tygodniu przed porodem, tak jak szczepienie na coli. W ten sposób lożka ma czas na wytwarzanie odpowiednich przeciwciał i przekazanie ich prosiętom w siarze. Dlatego tak ważne jest zadbanie o wypicie siary przez nowonarodzone prosięta. Podsumowując, poprawiając warunki środowiskowe oraz sposób zarządzania stadem, istnieje możliwość ograniczenia stosowania antybiotyków. Patrząc, jak radzą sobie inne kraje w Unii Europejskiej, to w tej dziedzinie mamy szczególnie dużo pracy do wykonania. Czyli dbajmy o stada, podpatrujmy, jak robią to najlepsi. Jeśli szukasz wsparcia i porad odnośnie swojej hodowli, zgłoś się do nas, wypełniając formularz kontaktowy, a my się do Ciebie odezwiemy. Link do formularza znajdziesz w opisie tego filmu.